A myślał pan o tym, co pan w ogóle będzie robił po karierze selekcjonera reprezentacji? Bo to jest taki dość gorący...
No to już chyba w miejsce w trumnie, no to co, no to już...
No, ale do śmierci chce pan pełnić tą funkcję?
No tak, no co, co? No to jest akurat do, nie do śmierci, ale jak się skończy pracę w kadrze, no to jest jeszcze życie, ale jako, ja myślę, że o trenerce pan mówi.
Nie, no mówię też o trenerce, tak.
<clears throat> To nie, no to co, no ja akurat lubię to, czy będę prowadził dzieci, czy inne, to nie ma to dla mnie znaczenia, dlatego ja tak bardzo często, jak słucham ekspertów, którzy, którzy oceniają i, i dwadzieścia, prawie chyba siedem lat już pracuję od dzieci, gdzie prowadziłem dzieci jako grający piłkarz, mając dwadzieścia trzy lata, później prowadziłem T K K F Chorzów, y, halówkę.
Tak, tak.
Prowadziłem wiele też, byłem asystentem i się wprowadzałem i tak czasami jak słucham opinii ludzi, którzy nigdy nie poprowadzili zespołu, którzy w szatni nigdy nie byli, którzy oceniają, to to jest, to, to jest dosyć przykre, że oni są pewni tego, co, że tak jak oni powiedzą, że tak by było. No ja mam, ja mam,
Na piłce nożnej wszyscy się znają.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.